Pisze święty Jan od Krzyża w dwudziestej piątej strofie Pieśni Duchowej. A śladem Twoich kroków dziewczęta wartko wyruszają w drogę. Na czysty dotyk iskry, znak wzmocnionego wina, wiedzione wonią boskiego balsamu. Poprzez zaślubiny Bóg przywraca wrodzone piękno swemu stworzeniu. Poprzez zażyłą relację bliskości z ukochanym oblubienica odzyskuje harmonię wnętrza. Dzięki jedności ze Stwórcą w końcu jesteś sobą i cieszysz się sobą. Cel został osiągnięty. Czy jednak coś się zmieniło na zewnątrz? Nie. To samo życie, ta sama praca, ta sama rodzina. Wszystko to samo, ale już nie takie samo. Dotychczas wydawało ci się, że pływasz w wodzie, a teraz już wiesz, że tą wodą jest nieskończoność, a dokładnie nieskończoność oceanu Boga. Stałeś się motylem, jak to określiła w siódmym mieszkaniu święta Teresa od Jezusa, a teraz uczysz się żyć tym, kim się stałeś. Uczysz się po prostu latać, oglądać bezkres. Pora zatem na rodzenie owoców. I tak pierwszym owocem zaślubin z Bogiem jest zwrócenie uwagi na człowieka, na innych ludzi. Oblubienica bowiem, żyjąc w jedności ze swoim ukochanym, nie zamyka się egoistycznie w tej relacji. Ona wie i wcale jej to nie przeszkadza, że Bóg jest dla wszystkich. Mało tego, ona uczyni wszystko, żeby On był dla wszystkich i dotarł do wszystkich. Ona cieszy się, że inni idą podobną drogą jak ona, że Go szukają i za Nim tęsknią. Ona wie, że Bóg i droga do Niego nie jest jej wyłącznym odkryciem i prywatną własnością. Ona nie myśli o sobie i nie gasi zapałów innych. Ona wie, że miłość, że jedność ze Stwórcą jest doświadczeniem powszechnym i ma pewne podobieństwa w drodze każdego człowieka. Bo u wszystkich wymaga czasu, a w przebiegu raz jest entuzjastyczna, a innym razem pełna trudu.
Oczywiście oblubienica ma też świadomość, że jej przebyta droga jest niepowtarzalna, a szlaki poszczególnych ludzi do Boga mają coś jedynego i niezwykłego. I to ją cieszy. Te drogi do Boga są nie do podrobienia, ale prowadzą wszystkie do tego samego celu. Ona cieszy się różnorodnością tych dróg, bo wie, że ilu ludzi, tyle dróg, ale jeden cel – Bóg. Ona nie zazdrości innym, nie porównuje się, bo wie, że każda relacja z Bogiem jest inna, oryginalna i piękna. I Bóg daje się niepowtarzalnie w tej relacji. Jego miłość jest wyjątkowa i nie do podrobienia. Tak jak wyraził swoje bogactwo piękna w nieskończonej ilości świata stworzonego, tak Bóg rozdaje swe bogactwo miłości w nieprzeliczonej cyfrze relacji z ludźmi. Bo Bóg kocha indywidualnie. Oto Jego wszechmoc. Kocha wszystkich, ale każdego z osobna. Jednocześnie Bóg cały czas zostawia swoje ślady tęsknoty za sobą, a te zachęcają do drogi i do naśladowania. Ewidentność tych śladów jest tak wyrazista, że one wręcz przynaglają nie tyle do pójścia, co wręcz do biegu. Tymi śladami jest głód poznawania, niedosyt w człowieku i błogość po poznaniu prawdy tajemnicy. Ponadto w tym stanie zaślubin, jak mówi święty Jan, oblubienica otrzymuje trzy łaski: błogość, nawiedzenia miłosne i obfitość miłości. Co to znaczy? Błogość to słodycz i radość przebywania razem. To świadomość, że ten ktoś cały czas jest. Nawiedzenia to okazjonalne dotknięcia miłosne, delikatne, bo oblubienica jest wyjątkowo czuła i to jej zupełnie wystarcza. W końcu obfitość miłości to stabilny już stan relacji. Na tym etapie, patrząc na Twoją codzienność, widać, że Bóg cały czas tu jest, ale i ciągle cały czas w nowości tutaj przychodzi. Jest niczym iskra i wino. Iskra, która pojawia się, przychodzi i wino, które jest, wypełnia. Iskra, która co rusz zapala, rozżarza, pobudza pasją i wino, które daje poczucie długotrwałego upojenia i świętowania. To sytość bez niesmaku. I tak codzienność staje się ucztą, a zwyczajność ciągłym świętowaniem.
Delikatne muśnięcia iskr miłości Bożej obecności zapalają oblubienicę ogniem. Ona co rusz budzi się, cieszy i uwielbia zwyczajnością. Natomiast najedzona wypracowanymi cnotami potrzebuje teraz jeszcze upojenia Duchem Świętym, czyli poddania się Jego działaniu, pozwolenia Mu na najbardziej zadziwiające zachowania. Święty Jan mówi w tej strofie wręcz o winie wzmocnionym, czyli nie tylko o samym działaniu Ducha Świętego, lecz również o umacnianiu się Jego darami. To świadome korzystanie z Jego działania. To smakowanie obecności Ducha we wszystkich wymiarach. Wino to jest symbolem miłości. Miłości niczym wyleżakowanego wina, doprawionego czasem i doświadczeniem. Takie wino miłości jest wyjątkowo skuteczne. Dlatego oblubienica, poddając się duchowi, chce działać, trudzić się i cierpieć, jeśli trzeba. To upojenie duchem jest trwalsze od iskry, jest stabilne, jest nawet szalone. To wzmocnione wino w odróżnieniu od wina młodego już nie buzuje. Ono pozbyło się osadu i cierpkości. Jego fermentacja się zakończyła. Ono już się nie zepsuje. Ono smakuje i daje rozkosz. A zatem iskry pośród codzienności mają pobudzać, a wino pośród zwyczajności utrzymywać stan miłości. Całość zaś życia ma dawać poczucie poruszania się w zapachach boskości nieba, których symbolem jest aromatyczny balsam dający ukojenie. Podsumowując zatem tę dwudziestą piątą strofę, po pierwsze, zaślubiny dają Boże spojrzenie, dają piękne spojrzenie na całe dzieło stworzenia i na ludzkość. Po prostu widzisz każdego człowieka w jego niepowtarzalności i cieszysz się tym. Po drugie, rozwinąłeś się, osiągnąłeś cel i teraz chcesz tego samego dla innych. Nie zazdrościsz, nie utrudniasz, raczej doceniasz i mobilizujesz. Chcesz tego samego dla innych, co i dla siebie. Mało tego, będąc z Bogiem, chcesz tego, czego chce dla nich sam Bóg.
Po trzecie, twoja codzienność jest ta sama, ale już nie taka sama. Czujesz, że coś się zmieniło, ale jeszcze nie do końca nie wiesz co. Spokojnie jednak, bo wyjaśnimy to w kolejnych strofach, a mamy ich jeszcze piętnaście. Po czwarte, każda sytuacja twojej codzienności jest iskrą zapalną do większej miłości. Nie trać tych iskierek. I po piąte, oczywiście codzienność twojego życia wymaga Ducha Świętego, który działa. Ale uwaga, działa nieprzewidywalnie, a przez to szalenie, dając życiu pasję. I na koniec niech przemówi sam nasz święty przewodnik Jan od Krzyża. Błogość ta, ślad jaki Bóg po sobie w duszy zostawia, uskrzydla ją nad wyraz i popychając wprawia w ruch, aby rzuciła się do biegu za nim. W tym czasie bowiem sama dusza niewiele albo nawet wcale się nie trudzi, by pokonać tę drogę. Daje się raczej porwać i pociągnąć przez ów ślad Boga, który sprawia nie tylko to, by w ogóle ruszyła, ale żeby wręcz na wszelkie sposoby, jak mówiliśmy, rzuciła się biegiem ku wspomnianej drodze. Tyle na dzisiaj. Zachęcam Cię oczywiście do lektury dwudziestej piątej strofy Pieśni Duchowej. Link do książki znajdziesz jak zwykle w opisie. Pamiętaj też o minimum piętnastu minutach modlitwy w ciszy wokół treści dzisiejszego naszego wspólnego rozważania. O tym, jak to uczynić, mówiłem w trzech pierwszych odcinkach wprowadzenia do tej serii. Zajrzyj tam, pomoże. Do zobaczenia za tydzień. Niech Bóg, który jest miłością, nas porywa i prowadzi do siebie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.